Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test nowości od Eveline. W ubiegłym miesiącu też testowałam nowości od Eveline. Tutaj zostawiam Wam miniaturę i link w karcie, żebyście mogli zobaczyć, jak te nowości wypadły, ale na stronie pojawiły się kolejne nowe kosmetyki, dokładnie cztery. Nie zdecydowałam się tylko na pisak do piegów, tutaj możecie zobaczyć sobie, jak on wygląda, dlatego że ja tych pisaków aż tak często nie używam, wolę jak już piegi robić, to wolę to robić sprayem. Też kilka tych właśnie pisaków do piegów mam, jeden jeszcze mam do przetestowania, także stwierdziłam, że bez sensu nie będę go brać, ale wzięłam pozostałe trzy kosmetyki. Jeden z nich jest dostępny w czterech kolorach, jeden z nich jest dostępny w dwóch wersjach, ale to wszystko Wam zaraz omówię. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i testujemy. Większość makijażu tak naprawdę mam już zrobioną, dlatego że tych kosmetyków jest niewiele, ale pierwszy z nich jest bardzo ciekawy. Słuchajcie, jest to nowy puder z serii Wonder Match i jest to puder w kamieniu, ale ma on w sobie S P F trzydzieści i mamy tutaj też napisane, że to jest matowy puder w kompakcie. E, mamy tutaj osiem gramów kosmetyku i osiemnaście miesięcy na zużycie. Są dwa dostępne odcienie, ja wybrałam ten jaśniejszy, czyli zero jeden Light Beige. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na twarzy, czy nie będzie czasem za ciemny. E, I cóż, bardzo mnie skusiło to, że ma ten wysoki S P F. E, I teraz jak przygotowywałam sobie opisy, no to zauważyłam, że właśnie to też jest produkt stworzony po to, żebyśmy mogli dokładać tę ochronę S P F w ciągu dnia w formie pudru, a niekoniecznie kombinować na przykład z dokładaniem kremu. Jego cena nie jest zbyt niska, na stronie Eveline, tam też zamawiałam, wynosi ona czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, także no troszeczkę wysoka jest ta cena. A jeżeli chodzi o opis, to już go sprawdźmy. Kochasz wielofunkcyjne produkty? Połącz zaawansowaną ochronę cery przed działaniem promieniowania U V A, U V B i wysuszeniem z perfekcyjnym makijażem. Wybierz matowy puder prasowany Wonder Match do komfortowej reaplikacji filtrów w ciągu dnia. Zawiera S P F trzydzieści, świetnie sprawdzi się w każdym rodzaju makijażu, a przy tym daje naturalne, matowe wykończenie. Puder ten łączy w sobie zalety wysokiej jakości kosmetyku do makijażu i ochrony przed promieniowaniem U V. Formuła została opracowana tak, aby zapewnić od średniego do mocnego poziomu krycia, idealnie maskując niedoskonałości i pozostawiając skórę w naturalnym, matowym wykończeniu. Produkt jest odporny na wodę i sebum, co sprawia, że jest doskonałym wyborem na każdą pogodę, okazję i dla każdego typu skóry, szczególnie tej problematycznej, wrażliwej, skłonnej do trądziku. Także, także super. Testowany dermatologicznie i niekomedogenny, nie zatyka porów. Dostępny jest w dwóch pięknych kolorach, bez problemu wybierzesz ten, który będzie idealnie pasował do cery. W eleganckim opakowaniu znajdziesz praktyczną gąbkę, która ułatwi precyzyjną aplikację. Produkt jest wegański. Ja teraz się borykam z dosyć dużym problemem, jeżeli chodzi o moją cerę, także bardzo się cieszę, że ma być ten kosmetyk niekomedogenny, nie powinien właśnie zapychać. Mamy tutaj dodatkowo ten S P F trzydzieści, więc myślę, że tak ostatecznie ta cena, jeżeli ten produkt będzie tak świetny, no to będzie do przeżycia.
A szczególnie, że w promocji na pewno będzie bliżej trzydziestu złotych ona wynosiła. Bardzo jest ładne to opakowanie, to mi się bardzo podoba, jest takie eleganckie, matowe, bardzo ładnie wygląda. Mamy tutaj lusterko i sam kosmetyk, a także taką gąbkę. Jest to taki niekoniecznie puszek, tylko właśnie gąbka, coś, coś takiego miękkiego, co niekoniecznie chyba dziś będę używać, wolę to nałożyć ten kosmetyk po prostu puszkiem albo pędzlem. Tak też można zrobić, bo o tym pisze producent. Mamy jeszcze taką folijkę zabezpieczającą. I tak, moi drodzy, wygląda ten puder. Wydaje się, że ma w sobie raczej żółte tony. No i tak być może będzie dobry, mam nadzieję. Bardzo mięciutki jest pod palcem. Zobaczmy. Ma mieć wysokie krycie. To mnie też zaciekawiło. Być może będzie można go też używać po prostu solo na skórę. I zobaczcie, na swatchu wygląda tak. Dosyć ciemno. Odróżnia się troszeczkę od tej mojej ręki, ale też ręka jest o wiele jaśniejsza na ten moment niż tutaj szyja i twarz. Także myślę, że jest szansa, że się wpasuje. Szkoda, że nie ma transparentnej formuły przezroczystej, tylko po to właśnie, żeby dodać gdzieś tam tego S P F-u, bo nie każdy będzie szukał też pudru z kryciem, a tutaj ewidentnie to krycie i kolor będziemy mieć. Także sprawdźmy, jak będzie wyglądał już ten puder na twarzy. Zobaczymy też przez kilka godzin, czy gdzieś tam podkład się nie wyświeci. Ja jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi ten puder. Ma być on też o matowym wykończeniu, więc myślę, że na lato to też jest dobra opcja, gdzie tam szybciej nam się ta skóra może wyświecać przez wysokie temperatury, także zobaczymy. Myślę, że to też może być kosmetyk, który będziemy dokładać już później w ciągu dnia jako ten drugi, niekoniecznie właśnie rano, typowo właśnie po to, żeby dodać sobie tej ochrony troszeczkę. No, ja myślę, że to są fajne opcje, zawsze gdzieś tam wygląda to dobrze. Myślę, że warto by było też przeprowadzić takie badania. Ja czegoś takiego niestety nie jestem w stanie zrobić, ale e, mam na myśli to, że jak nakładamy krem z filtrem, to też musimy nałożyć odpowiednią ilość, żeby uzyskać odpowiednio, odpowiednią ochronę. Jestem ciekawa, ile tego pudru trzeba tak realnie nałożyć, żeby właśnie osiągnąć tę ochronę równą S P F trzydzieści. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda na tej stronie, to wygląda to w ten sposób. Bardzo ładnie ta skóra jest zmatowiona. Zobaczcie, tak, tak tutaj to wygląda. Mam wrażenie też, że nie przyciemnił, nie zmienił tego koloru podkładu, także wydaje mi się, że tutaj przy tym kolorze podkładu będzie mi pasował, także jestem bardzo z tego zadowolona, bo bałam się, nie powiem, że nie, że po prostu będzie to za ciemny. A zdarzyło mi się już dwa razy, że kupiłam właśnie najjaśniejszy puder, a po nałożeniu miałam ciemną plamę, więc no do jasnego to mu było bardzo, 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 bardzo daleko. Okej, myślę, że puder jest wystarczająco wtłoczony. Wygląda to bardzo, bardzo ładnie. Na koniec Wam pokażę też na zbliżeniu i też potem na podsumowaniu po kilku godzinach, również na takim mocnym zbliżeniu zobaczycie, jak wygląda ten kosmetyk, żebyście mogli sobie też porównać. Na ten moment bardzo ładnie.
Jestem ciekawa, czy ten film wypadnie o wiele lepiej niż ten poprzedni z poprzednimi nowościami, bo tamte mnie jednak trochę zawiodły. Kolejne dwa nowe kosmetyki są to linery. I najpierw myślę, że zaczniemy od tego być może dla wielu ciekawszego, dlatego że jest to liner kolorowy, moi drodzy. Weszły w sumie cztery odcienie. Teraz zobaczcie sobie, jakie te odcienie są. Ja wybrałam ten odcień, który jest niebieski. Nazywa się on zero siedem Electric Blue. Wygląda bardzo ładnie, przynajmniej w opakowaniu też tak wyglądał na stronie. Pomyślałam sobie, że fajnie będzie mieć właśnie jakiś taki liner, który będzie miał taki ładny, niebieski, może ciemno-niebieski odcień. Zaraz zobaczymy, jak to wypadnie. Jego cena bez promocji to dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a opis to: Odkryj magię kolorów z płynnym, kolorowym eyelinerem Variete. Ten wyjątkowy produkt przyciąga uwagę i pozwala na wyróżnienie się z tłumu, wprowadzając trochę szaleństwa do codziennego makijażu oraz inspirując do tworzenia kreatywnych, artystycznych kreacji. Ma wyjątkową, trwałą formułę o półmatowym, satynowym wykończeniu. Już jedno pociągnięcie pozostawia mocno kryjącą warstwę. Eyelinery wyposażone są w ultra precyzyjny pędzelek, gwarantują łatwość aplikacji, pozwalając na regulację grubości kreski oraz tworzenie niepowtarzalnych artystycznych wzorów. Ich wyjątkowa, trwała i wodoodporna formuła oferuje półmatowe, stanowcze wykończenie. Z pewnością Cię zachwycą, a już jedno pociągnięcie pędzelka zostawia intensywną, mocno kryjącą warstwę koloru. Dostępne w czterech oszałamiających kolorach. Są perfekcyjnym wyborem dla osób, które pragną wyróżnić się i dodać swojemu makijażowi artystycznego charakteru. Będą idealne, jeśli szukasz sposobu na ożywienie swojego codziennego makijażu lub chcesz stworzyć niezapomniany look na specjalną okazję. Sporo tych kolorowych linerów ostatnio na rynku się pojawiło. Te od Wibo i te od Lovely testowałam na kanale, także Was zapraszam. One były w pisaku, a tutaj tym razem mamy po prostu kałamarz. Także to też jest opcja dla tych osób, które wolą jednak taką formę linerów. Rzeczywiście ten pędzelek jest bardzo cieniutki, jest też taki długi, ogólnie całość jest długa, także łatwo się trzyma w tej ręce, co jest oczywiście według mnie na plus. Zobaczmy, jak tutaj będzie wyglądał nasz swatch. Zostawimy sobie, zobaczcie, tak to wygląda. Myślę, że krycie jest nie najgorsze. Zostawimy sobie to do wyschnięcia i sprawdzimy, czy rzeczywiście ta formuła jest wodoodporna, bo to nam Eveline obiecuje. Tak samo było przy tym pudrze, że ma być on wodoodporny. Także no, tego może nie sprawdzę, ale liner jak najbardziej sprawdzimy. Spróbuję zrobić taką zwyczajną, moją klasyczną kreskę. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie, dlatego że ja właśnie jestem przyzwyczajona do pisaków i niekoniecznie lubię te w kałamarzu.
Po prostu szybciej mi się rysuje tymi pisakami, ale tutaj rzeczywiście ten pędzelek jest długi i jest bardzo cienki, przez co jest też bardzo, bardzo precyzyjny. I tak, to jest kolor, na jaki liczyłam, także bardzo się cieszę, dlatego że takiego odcienia jeszcze nie mam. Muszę też się zaopatrzyć właśnie w taką niebieską maskarę. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że kiedyś miałam taką niebieską, ale było to już jakiś czas temu. Obecnie czegoś takiego w swojej kosmetyczce nie mam. O, widzicie, mi najciężej jest takim linerem narysować moją ulubioną ostrą jaskółkę, dlatego wolę pisak. Jak widzicie, kilka razy muszę jednak zamoczyć ten liner, żeby uzyskać odpowiednie krycie. Na razie jeszcze tutaj potrzebuję jednej warstwy. Dobrze też, że tego linera za dużo się nie wyciąga, no dlatego, żeby się nam łatwiej rozlewał. E, więc z dwojga złego wolę zanurzyć więcej razy, niż miałby mi się tutaj rozlewać. Rzeczywiście wystyga, zastyga na matowo. Ogólnie kolor mi się bardzo podoba. Też mnie bardzo y, ciekawi ta czerwień. Może kiedyś jeszcze sobie kupię. No i zobaczcie, tak to wygląda. Według mnie, według mnie ładnie. Tutaj no jeszcze by się przydało dopracować troszeczkę bardziej precyzyjnie tę końcówkę, ale myślę, że już tak zostawię. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się sam kolor podoba. Zobaczcie, ładnie też współgra z tym błyskiem. Myślę, że kolor bardzo udany i na to tak naprawdę liczyłam. I teraz mam tylko nadzieję, że ten liner nie będzie pękał podczas wysychania. I tak to, moi drodzy, wygląda na ten moment. Kolor według mnie bajka. Myślę, że swatch na dłoni powinien już zastygnąć. E, tak też się wydaje. I zobaczmy teraz po psiknięciu wodą. Zobaczcie sobie z bliska. Roluje się. Także, no nie wiem, czy on jest wodoodporny, dlatego że on się po prostu zrolował, widzicie? Nie tyle się rozmazał, co się zrolował. Przez co trochę się obawiam o jego trwałość. Zobaczymy. Ale wolałabym, żeby po prostu on się rozmazał niż zrolował, bo kiedy linery się rolują pod wpływem wody, to często oznacza, że będą pękać. Zobaczymy po kilku godzinach na podsumowaniu. I ostatni kosmetyk z tych nowości, no to jest również liner, ale spokojnie zaraz sobie dorysujemy jeszcze jedną kreskę. Jest to taki ciekawy liner, ja się bardzo cieszę, że dodali to do swojej oferty. Jest to liner dwustronny. Z jednej strony będziemy mieć klasyczny liner, zaraz zobaczymy, czy będzie to pędzelek, czy będzie to na przykład gąbka.
E, a z drugiej strony mamy stempel. Tutaj akurat wybrałam sobie serduszko, dlatego że e, gwiazdki już mam, ale właśnie jest druga wersja tego linera, która w tym stempelku ma gwiazdkę. Ja właśnie wybrałam serduszko, bo jak oglądacie ten kanał, to wiecie, że na przykład gwiazdkę mam z Nyxa i mam też gwiazdkę w linerze z Lamel. On też jest właśnie dwustronny i tamten liner bardzo, bardzo lubiłam. Zobaczymy, jak będzie z tym. On jest cały zafoliowany, także fajnie, kiedy wejdzie do drogerii, to będziecie to widzieć. E, tutaj jeżeli chodzi o ten puder, mieliśmy tylko tutaj taką naklejkę, ale to też będzie widać, że był otwierany. Natomiast tutaj żadnego zabezpieczenia nie było, co może być lekkim minusem, kiedy wejdą te kosmetyki do drogerii stacjonarnie. E, I tu mamy w sumie najtańszy z tych kosmetyków, dlatego że ten kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I mamy opis. Podkręć radość tworzenia makijażu z eyelinerem ze stemplem. Masz ochotę na imprezowy look z gwiazdkami lub serduszkami, a może preferujesz klasyczną czarną kreskę? To narzędzie multitasker. Pozwala na kreację niezwykłych i efektownych wzorów na powiece i nie tylko. Czarna zastygająca formuła nie rozlewa się podczas aplikacji i utrzymuje się przez wiele godzin. Pigmentacja ma być intensywna, liner ma być wegański, a formuła ma być wodoodporna. To sprawia, że produkt to świetny wybór. Otworzyłam liner i mamy tutaj, zobaczcie, zakończony liner gąbką i jest to dość gruby aplikator. Zobaczmy, jak tutaj... O, ale bardzo ładny czarny, bardzo ładna, głęboka czerń, ale mam wrażenie, że dosyć dużo tego linera się wylewa, więc boję się, że będzie się rozlewał, ale zaraz zobaczymy. Teraz niech sobie to zaschnie, zobaczymy, czy rzeczywiście jest wodoodporny i zobaczmy jeszcze, jak to serduszko, czy się odbije ładnie. Tutaj serduszko bardzo ładnie się odbiło, zobaczcie. I to też jest bardzo mocno nasączone, ale to akurat jest plus, dlatego że przez to dobrze ten stempel się właśnie odbija. Także tutaj na plus, ta druga strona, nie wiem, czy to będzie plusem, że jest taka mokra, zaraz zobaczymy. Spróbujemy sobie dorysować tutaj po prostu taką małą graficzną kreskę, taką moją ulubioną. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, uuu, jaką cieniusieńką się da zrobić kreskę. Jak tylko tym czubkiem tak bardzo, bardzo delikatnie dotkniecie, także, także fajnie. No ja tutaj zrobię troszkę taką grubszą. O, jakoś tak. Teraz to już w ogóle zeszłam tutaj w dół, ale to nic. Teraz sobie tak to połączymy, niech będzie. Więc no, wygląda na to, że, że jakoś tak się nie rozlewa bardzo. Ale trzeba by jeszcze zrobić test tak typowo tutaj w tym miejscu, gdzie kreska być powinna. Także na pewno nagram Wam też shorta, ale ta czerń bardzo ładna i też bardzo łatwo się rysuje. Więc to jest na pewno plusem. Troszkę gdyby był cieńszy właśnie ten aplikator, byłoby lepiej moim zdaniem. Ale no zobaczcie, rysuje się niesamowicie prosto.
No, przez to, że właśnie tak mocno jest nasączony. O, i tutaj cieńszą mi się udało tę kreskę zrobić, także tutaj zostawimy taką, taką cieńszą, tu zostawimy troszeczkę grubszą. Też myślę, że to przejdzie. E, przy takim teście to jak najbardziej. Normalnie też gdybym nie nagrywała, to łatwiej by mi to było narysować, ale tutaj liczy się po prostu test. No dobra, tak to zostawimy. E, czerń bardzo ładna, więc jeśli lubicie takie aplikatory, to ok. Ale myślę, że głównym tutaj, mm, ale myślę, że najważniejsze będzie to, jak to serduszko się odbije, bo podejrzewam, że właśnie dla tego stempelka ktoś będzie kupował właśnie ten kosmetyk, bo to jest tutaj najciekawsze, najważniejsze. No linerów zwykłych jest bardzo dużo, a jeżeli ktoś kupuje tylko dla tego linera, no raczej, raczej nie. A raczej dla samego tego linera zwykłego nikt nie będzie kupował, bo po co byłaby mu ta druga strona. Także myślę, że raczej ten kosmetyk będzie się kupowało do tego stempelka, a to, że z drugiej strony mamy zwykły liner, to tylko działa na plus dla tego kosmetyku, że on jest po prostu bardziej wielofunkcyjny. Także zobaczmy, zobaczmy jak to serduszko się odbije. Patrzę, czy jest dobrą stroną. No tutaj sobie gdzieś odbijmy, o. Cyk. Uuu, no i to jest cudny liner do stempelków. Zobaczcie sobie, na przykład y, troszeczkę problemu było mm, z tym stempelkiem od N Y Xa, a tutaj już widziałam po tym, jak mokry jest ten stempel, no że będzie genialnie. No, bez żadnego problemu. To zdecydowanie jest najlepszy stempelek, jaki miałam w linerach. Na, na pewno, to jest najlepszy stempelek, dlatego że jest mokry, ładnie się odbija, tutaj ma się co odbić, także genialnie i nawet chyba dla tego stempelka będę chciała kupić jeszcze tę gwiazdkę. Także zobaczymy, jak się utrzyma, no ale myślę, że coś ciekawego. Ten stempelek, cudeńko. I ponownie sprawdźmy wodoodporność. Tutaj już wszystko nam zaschło, zastygło. Tak, nic się na palcu nie odbiło, więc proszę bardzo. Jak coś, to mam tutaj po prostu opakowanie po mgiełce od Eveline i wlewam tam wodę i ona sobie tutaj stoi. E, I tak, zobaczmy. Uuu, o, no i tak! To jest rzeczywiście wodoodporne, ale zobaczcie, po takim mocnym, bardzo mocnym potarciu znowu robi się to samo, czyli to po prostu się roluje, a nie, roz-, nie rozpuszcza, więc to mnie troszeczkę martwi, <laughs> ale zobaczymy. No na razie jest, na razie jest ok. I tak jak obiecałam, przychodzę do Was ze zbliżonkiem i zobaczcie, to się dzieje, co mi się wydawało. Mam takie już wrażenie, że po prostu, widzicie, liner pęka ten niebieski. O, tutaj, tutaj będziecie to widzieć.
On po prostu zaczyna pękać. Także no średnio. Tutaj na razie ten czarny siedzi, więc fajnie, no ale kolor bardzo mi się podoba tego niebieskiego, więc no nie wiem, mam nadzieję, że nie pęknie ostatecznie, że to będzie już wyglądało tak jak teraz. Jakby było tak jak teraz, no to jest, to jest ok, żeby się po prostu tylko nie kruszył. Ale zobaczcie na ten blur! Wydaje mi się, że tutaj, jeżeli chodzi o tę skórę, to wygląda to ekstra. Tutaj mam połączenie Lovely Camouflage i właśnie tego pudru. No wydaje mi się, że połączenie krycia tego podkładu i tego pudru właśnie sprawiło, że ta skóra <laughs> wygląda bardzo dobrze, biorąc pod uwagę, ile gdzieś tam teraz mam różnych takich zaczerwienień. Także no bardzo mi się to podoba. Bardzo ładnie jest wygładzona ta skóra, zmatowiona. Także ekstra. Na razie na pewno ten puder wypada świetnie, dlatego że dodaje krycia, pięknie matuje, nie jest taka wysuszona ta skóra, no i mamy ten S P F trzydzieści. Mam nadzieję, że dorobią jeszcze jaśniejsze odcienie, bo wydaje mi się, że trochę jest za ciemny ten puder yy, i bardzo bym chciała, żeby tutaj był transparentny też odcień, żeby można było dodać sam ten S P F i gdzieś tam utrwalić ten makijaż. Ale na ten moment uważam, że będzie to świetny kosmetyk, jeżeli będzie odpowiadał Wam kolor. Dalej, ten liner, zobaczymy, jak się będzie sprawował. Na pewno ta pieczątka jest genialna i myślę, że najlepsza na rynku. Oby tylko nic tutaj nam nie popękało. I jeżeli chodzi o ten liner niebieski, to kolor niesamowicie mi się podoba. To jest to, czego właśnie chciałam, o takim odcieniu właśnie marzyłam. Ale jak widzieliście na tym makro zbliżeniu, no troszeczkę mam obawy, że w ciągu dnia mi się wykruszy, bo wygląda już tak, jakby pękał, jakby miał ochotę odpadać. Więc zobaczymy, mam nadzieję, że tak się nie stanie, ale zobaczymy, po prostu poczekajmy. Na ten moment na pewno ten puder mi się bardzo podoba. Eee, zastosowałam go od razu na podkład, a można by go dokładać tylko w ciągu dnia właśnie, żeby ten S P F dołożyć. I tak też tutaj troszeczkę też sugerują, więc mm, wydaje mi się, że to będzie genialny kosmetyk, ale zobaczymy jeszcze, jak tutaj utrzyma ten makijaż, bo to będzie na pewno dla niego duży plus, jeżeli też będzie dawał radę jako puder utrwalający. Także zobaczymy. Bardzo jestem ciekawa też tych linerów. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Zaraz zresztą się dowiecie. Minęło pięć godzin i powiem Wam, że jest ok. I zobaczcie, po pięciu godzinach wygląda to tak. Myślę, że ten niebieski liner jest akceptowalny. Może nie jest idealnie, ale się nie wykruszył ostatecznie. O, tutaj widać, że tutaj jest troszeczkę popękany, ale myślę, że jest to akceptowalne. Tutaj ten czarny przede wszystkim się nie wykruszył, nic mu się nie stało, więc moim zdaniem ekstra, ale zobaczcie też z bliska. Ten puder wydaje mi się, że też super utrzymał ten podkład. Ten podkład też super się ogólnie trzyma, ale wygląda to Po prostu bardzo, bardzo dobrze. Na pewno ten puder jest genialny. Mam nadzieję, że wprowadzą więcej odcieni i też na przykład odcień transparentny. No wtedy nie będziemy mieć dodatkowego okrycia, ale przynajmniej będzie on pasował wtedy każdemu. Ym, przepięknie utrzymał ten makijaż. Mam wrażenie, że praktycznie nie ma w ogóle zmiany, jeżeli chodzi o makijaż, także trzyma mat niesamowicie dobrze, szczególnie w połączeniu z tym Lovely Camouflage, no wygląda genialnie. Plus dla niego też, no że właśnie ma ten S P F trzydzieści, także uważam, że to jest genialny kosmetyk. Czekam na więcej odcieni. Ten liner niebieski jest akceptowalny. Nie wygląda tak cudownie, ale ostatecznie się już nie pokruszył. Trochę pękł, ale nie aż tak bardzo. Więc yy, jak Wam się podoba ten efekt, to możecie sobie kupić. Ale nie wiem, czy nie wolałabym kupić tego niebieskiego pastelowego z Lovely. Trochę inny odcień, ale przynajmniej tamten wygląda genialnie przez cały dzień. Więc coś za coś. Ten kolor bardzo mi się podoba. Będę szukać jeszcze innego. Jest ok, ale bez takiego turbo szału. No ale kolor piękny. A jeżeli chodzi o to, no to to też Wam polecam. Jeżeli szukaliście czegoś takiego właśnie ze stempelkiem, czy to serduszko, czy to gwiazdka, to super. No i jak kupujecie, to macie też tę drugą końcówkę, dosyć grubą, ale da się też narysować cienką kreskę, e, która również genialna jest, bo ma piękny kolor, łatwo się rysuje, także te dwa myślę, że są ekstra kosmetyki. Ten jest ok, ale daję mu pewien minus. To co? Tym razem jest lepiej niż w poprzedniej części, jeżeli chodzi o te nowości. Jestem ciekawa, co wy myślicie. Także teraz czas na Was. Ocencie te kosmetyki w komentarzu, ja tam na Was czekam. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!